Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim nowym kanale. Dzisiaj powiem, jak karmić przepiórki. Jak ja karmię przepiórki, już jest koniec, prawie jeszcze troszkę mają jedzenia. I pokażę Wam, jak robić mieszankę taką dla nich do jedzenia. Tak więc zapraszam do oglądania. Dobrze, idziemy do kurnika, w którym są wszystkie rzeczy. Widzę, że znowu kura przeskoczyła. O. No chodź, może wejdzie od razu. O, jest. Dobrze, idziemy. Okej. Dobrze, cyknięte światło. Wiaderko bierzemy. O, kura przyszła. Dobra. Jedno wiaderko pszenicy. No, wszystkie ciekawskie. Dobra, niecałe jedno wiaderko. Okej, kurki trzeba było wygonić, tam zamknąć, bo no, przeszkadzały bardzo, było widać. Tu wskakiwały wszędzie. Trochę za mało ich dzisiaj nakarmiłem i im tam sypłem, tam sobie teraz jedzą na wybiegu. Może, że już zjadły, zobaczę w sumie. Zjadły. No. I teraz im... No, ja już kukurydzę nasypałem, tu gdzieś jest. No, gdzieś widać. O, tak troszkę, niech to trzeba ręką. O. No, widać trochę mało, ale jest. O, tu z dołu bardziej, o. Jedno wiaderko pszenicy, troszkę mniej kukurydzy. No, prawie nie wiaderko, tylko jeden garneczek niecały. Potem dwa paszy wiaderka. Też nasypałem, tylko się nagrywanie akurat wyłączyło, jak wskoczyła tam kura. Potem widziałem dopiero. Dwa wiaderka, dwa garneczki tego, paszy, jeden pszenicy i jeden kukurydzy. No i teraz idziemy po płatki owsiane i mieszankę dla gołębi. No. Tak więc ja to jeszcze zamknę. Dobra. Teraz to zamknę. I to, jak coś, to nie są prawdziwe jajka. Takie zbrudziło się, ale no. To są sztuczne jajka. Jak mi jeszcze nie znosiły jajek, to miałem ich. Teraz już nie są potrzebne. No, a to witaminy. No, to zamykamy. Dobrze. Bierzemy wiaterko, gasimy. O. I idziemy.
Zapomniałem garneczek wziąć normalnie. <laughs> Dobra, jest garnek. Dobra. Dobrze, teraz już można iść. Okej. Tu biorę no pół tak wiaderka płatków owsianych, bo ja im wolę namoczyć, ale daję i takie, i takie. No dobra, więcej damy. O, tyle. No tyle ile kukurydzy, troszkę mniej zawsze. Co teraz? Aha, teraz troszkę ryżu. No, ryżu nie trzeba, rzadko im daję, ale no, można im dać. O. No nie widać trochę, bo tu takie trochę złe światło. O. I jeszcze mieszanki dla gołębi najważniejszej. Tu tak przykryte to mam, bo tu myszy chodziły i trochę, no, trochę tu tego zjadły. No, o, nie za dużo. No, dam jedno wiaderko, potem jeszcze dosuję tej pszenicy i paszy przede wszystkim. O. To przykryję. O. To zamknę. Niech to nie widać, że to jest ryż. O, widać tak średnio. O, widać. O. I tu płatki owsiane. Okej. Idziemy. Brakuje trochę jeszcze tutaj, widzę tak pszenicy i przede wszystkim właśnie tej paszy. Bo ja to tak na oko robię, to nie wiem, nie jest gdzieś, nie wiem, z książki albo tam z internetu wyczytane, tylko tak na oko. Wiadomo. No. I teraz paszę. No, tak to zawsze na oko, żeby było zróżnicowane, żeby fajnie się umiały wypierzyć. Już są wypierzone, co prawda, ale żeby tam były zdrowe kości, wszystkie pióra, wszystko, nie? Żeby fajnie im się żyło. Wiele osób daje tylko paszę i tyle. No, ale lepiej, wiadomo, zróżnicować. Wiadomo, to się potem mniej opłaca, ale mają być zdrowe kury, a nie wiadomo, żeby się opłacało coś tak.
No, ja sobie tego dorobię, żeby to było pełne wiaderko i tak potem chyba jeszcze drugie będę musiał robić. Ale no, to tak, no tak, o, powiem, o, jedno wiaderko, jeszcze raz, od nowa cały przepis, nie? Jedno wiaderko paszy. Nie całe, o, czemu ja mówię wiaderko? Nie wiaderko, tylko garnek. Jeden garnek pszenicy, niecały jeden garnek kukurydzy, dwa albo trzy garnki paszy, jeden garnek, no też niecały, płatków owsianych, jeden garnek, nawet więcej może być i to bardzo dobrze, jak jest więcej, mieszanki dla gołębi jakiejś takiej, bo są też takie z kukurydzą, ale to już są trochę za wielkie, to ja właśnie tu daję taką kukurydzę, nie? No, ryżu to tam dodatek taki, to tam rzadko daję, ale daję. Aha, i jeszcze zapomniałem o gricie, takie coś jest, to też na podłodze, żeby papug się daje. Ja to daję i potem one to jedzą, wiadomo, lepiej trawią jakieś takie ziarna właśnie typu pszenica, kukurydza taka, choć już jest zmielona, ale wiadomo. Jeszcze grit, żeby, no to wam pokażę za chwilę. Jeszcze po to idę i tyle. O, takie coś to jest ten grit. Ja to już mam nabrane. O, tak, patrzcie się. O. No, bo to ja papudze daję na podłoże, mam jedną papugę, nie? No, ale im to zawsze dobrze robi dla żołądka i to kurom wszystkim, gołębiom przede wszystkim to daje mój dziadek też. No. I tyle. Idziemy im to wsuć. Okej, trochę mi się tutaj wysuło i sobie jedzą, bo chciałem, żeby było, no, czyste i nowe, żeby to nasuć od razu. Tam im to nasułem, trochę tego jest na, nie wiem, na pół dnia może to, no jutro w rano już tego nie będzie. Dobrze, można to nasuwać. Tego mieszać nie trzeba, bo o, jak to się tak suje, to te warstwy, o, się same mieszają, o. O. Nie można z pszenicą przesadzać, bo one to nie są kury, one mają małe żołądki według tego, co właśnie kury. I też by nie umiały tego dobrze strawić. O, ta pszenica jest za wielka na od niej ich żołądki. O, takie malutkie zwierzątka to są. One są mniejsze jeszcze od gołębi trochę. No. A im tu dzisiaj wymyłem, a piasku nie mam, zauważyłem. O. Tu sobie to jedzą. O, z góry otworzę. To przykryję jeszcze, to potem uzupełnię do pełna.
Dobra. Jedną ręką ciężko się to wszystko robi. Ale nic. No. Tu mają słomę, a na pole chcę im dać piasek. Muszę znowu kupić. No, już jestem tutaj z powrotem w kurniku. I właśnie widzę, że przeskakują trzy włoszki. Już wczoraj też przeskakiwały. I kolejny film to będzie, w ogóle tu już otworzę, bo już tu nic nie robię. Kolejny film to będzie jak podcinać lotki u właśnie kur. Może przepiórek też, nie wiem, nie podcinałem, bo tam mam dach. No. I taki będzie kolejny film. O, zobaczcie, o to chodzi, że przeskakują te ogrodzenie. Są sobie tutaj. O. Tu wyskakują. Stąd. No ile tu jest? 1,60 m na oko, tak. No. I sobie tu idą, tu, tu, tu. I tu sobie skoczą. Takie kurki. No. Zaraz im podcinam lotki, a ten film będzie do maksymalnie 2 tygodni. No. Idą sobie. Takie zwierzunki. O, jak wyskoczyły znowu. No. Włoszka bursztynowa i włoszka kuczopatwiano-złocista. No. A tu kogucik.
Czy gdzieś skoczy? O, już ta kombinuje. O, tam skoczyła. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. No. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Oczywiście, jeżeli Wam się spodobał, no to łapka w górę. O, łaciaty mruczek przyszedł. No. To było do tyle by w tym filmie. Jeżeli Wam się spodobał, to oczywiście łapka w górę. I zostawcie subskrypcję, żeby Was nic nie ominęło. A może z dzwoneczkiem oczywiście, może że nie chcecie, żeby Wam przychodziły filmy, a mam nadzieję, że chcecie oczywiście. No to nie musicie go dawać, ale dajcie subskrypcję, proszę. No i tyle. Przepiórki, pożegnajcie się. O, się rozciąga. O, i tyle.